Cześć, witajcie na kanale nxarcade.pl. Już wcześniej zapowiadałem, że będę chciał wymienić sobie kondensatory w Amidze 600. No i przyszła na to pora. Jest to moja druga płyta. W niej już brakuje tutaj dwóch kondensatorów. Tutaj brakuje. Tutaj brakuje. Ich nie było po prostu. A ja sobie je po prostu chcę wymienić, bo chcę tą płytę postawić na nogi, bo będę miał, mam już tą górną część tak samo. Zasilacz mam. Stację dyskietki nie mam, ale mam Goteka, w drugiej mam stację dyskietek. Chcę to też postawić na nogi. Tu jest Kickstart 205 37 300, czyli w tej, o tu widzicie, w tej wersji ona jest troszeczkę zakurzona, bo dopiero ją ściągnąłem. Chcę ją przeczyścić i będziemy to wymontowywać. Wszystkie te kondensatory tutaj. Trzeba będzie wymontować ten modulator. Tutaj tą cewkę. A, tu jeszcze są kondensatory. Tu trzeba będzie ściągnąć tą osłonkę. Tu sobie dobrze zabezpieczę. Nie będę tego wyciągał. Prawdopodobnie mam tam jakiś dłuższy grot, prawda, i to się po prostu zrobi bez wyciągania. Te są dosyć proste do wymiany. Te tutaj też tragedii nie ma. Będę montował takie same. Nie będę, mam tantalowe, ale wymienię w tej akurat, w tamtej wcześniejszej. Jeszcze taką jedną płytę mam już całkiem rozwaloną, że tak powiem. I tam już po prostu jest to wymienione na tantalowe, ona działa. Także w sumie mam trzy płyty. Tamta jest tylko sama płyta z dolną częścią i nic więcej. Może mi się uda jakoś to ogarnąć i będę miał w razie czego, bo no to jest sprzęt, który po prostu uwielbiam. Amiga 600 była moja Amiga, którą miałem za dzieciaka. Naprawdę jest sprzęt super. Mówię, pamięć się dokupi z czasem. Będzie jakaś wolna gotówka. Stację dyskietek można przerobić z stacji pecetowej. Chociaż chyba prawdopodobnie wstawię tylko Goteka, bo jest dużo łatwiej, taniej wyjdzie niż kombinować z dyskietkami. A w razie czego mam jedną stację dyskietek, także to mi wystarczy. Będziemy wyciągać te kondensatory. Ja to będę robił tak, że tak powiem, na żywca, czyli będę wykręcał go tak jak to gdzieś na filmiku widziałem. Nie wiem, czy to będzie widać, on jest tutaj. O! Będę go po prostu łapał i delikatnie wykręcał, aż w końcu on mi puści. Powiem szczerze, jest to lepszy sposób niż rozlutowywanie, bo nie mam akurat stacji takiej. Tak nieźle, bo to trzeba na wyczucie robić.
Te pady łatwiej jest odlutować niż w ten sposób zniszczyć. No chyba że jest jakiś kondensator już uszkodzony, czy ścieżka. Zaraz zobaczymy. On już, o, jak widzicie, on jest cały. Czekajcie, w ten sposób pokażę. Nie wygląda, żeby wylał, tam się nóżka została tutaj. To się później fajnie, ładnie wyciąga. Czyści się te pady. Jest to chyba jeden z lepszych sposobów. Trenowałem trochę na jakiejś starej płycie od peceta. Polecam kupić jakąś, ale nawet gdzieś ze szrotu wziąć. I tak jak widzicie, może tak pokażę. Ja go wyrwałem o stąd, o. Czekajcie, bo się tutaj gubię, nie widzę. Zaraz, zaraz. O tu, o. To jest tutaj, o. Czekajcie, o, wy nie widzicie, o. Te dwa pady, one się naprawdę bardzo mocno trzymają. Łatwy sposób teraz jest po prostu ściągnąć ocynę. I po prostu w ten sposób będę sobie robił recap. Jeszcze ściągnę, bo to jest wersja płyty 1.5 Amiga 600 1,5, bo mam dwa chyba D z tego co pamiętam. Jeszcze tą drugą. Także będziemy ją reanimować. Znaczy ja będę ją reanimować i się podzielę z tym z wami, jak to wyszło. Także będzie jeszcze druga część tego filmu. To jest pierwsza, ja sobie teraz poza kadrem powykręcam te wszystkie kondensatory, a później wam pokażę, jak to wygląda. Czy znajdę jakiś wyrost ten rozlany, czy nie, i wam to wszystko pokażę.
No i tak jak widzicie, wszystkie kondensatory już wyrwane. Dosłownie, powiem szczerze, nie ma co się bać. To trzeba z wyczuciem robić, tak jak widzieliście. Delikatnie poruszam tymi szczypcami. Czuję się po prostu, że jedna nóżka jakby się urywa i delikatnie, czy palcem, czy nawet tym możemy sobie ciągnąć i na boki ruszamy. To wszystko się fajnie, elegancko urywa. Tu naprawdę nie ma co się bać. Ja powiem szczerze, uwierzcie mi, że szybciej spierdzielicie płytę odlutowując to z każdej strony po chwili, niż wyrywając w ten sposób. Naprawdę przetestowałem to na mnóstwo kondensatorów i żadnego jeszcze nie wyrwałem z płytką, chyba że naprawdę będzie już skorodowana, no to wtedy nawet czy lutujecie, czy tak, to i tak ona odpadnie. Także to jest chyba najszybszy sposób. Tu tylko trzeba będzie uważać przy lutowaniu, bo tutaj, żeby nie stopić tutaj tej obudowy plastikowej, bo później Wam nie wejdzie taśma. I to jest tak naprawdę tyle. Ja jeszcze tylko wylutuję ten kondensator. Nie ten, o tutaj co jest. Jego trzeba wylutować, jego nie można wyłamać. Znaczy, no, jakby się uparł, to by wyłamał, ale to już jest lepszy sposób na to, po prostu odlutować go z drugiej strony, wyciągnąć cynę. Także tak to wygląda.
I ja się zaraz zabieram za czyszczenie tych padów i po prostu będziemy to wszystko sobie lutować. Ja sobie ściągnę jeszcze, wydrukuję. Zaraz Wam jeszcze pod spodem, pod linkiem Wam pokażę stronę, gdzie są recap, cała mapa tych kondensatorów, gdzie to wymienić, gdzie jak zrobić. Także to jest naprawdę bardzo proste. Nie bójcie się tego, róbcie sami. Uwierzcie mi, że lepszy jest fan, niż że ktoś Wam zrobi.